W niedzielny poranek kilkadziesiąt osób zebrało się, by wziąć udział w leśnym spacerze Nordic Walking. Fundacja Bezmiar organizuje tego typu eventy co tydzień, jednak ten ostatni miał szczególny charakter. Był jednocześnie formą uczczenia sobotniego Dnia Niepodległości. Na trasie przemarszu można było zobaczyć wielu uczestników zaopatrzonych w biało-czerwone akcenty ubioru.
Idziemy pomaszerować z myślą o tym, że wyjątkowe święto dla nas, Polaków, no i plus tradycja, która jest coroczna, plus tradycja, która jest cotygodniowa, czyli niedzielna. Ponieważ zawsze są ludzie o różnej kondycji, to po prostu poprowadzimy dwie grupy. Jedna spokojna, na niewiele kilometrów, 3 kilometry pójdziemy, a druga no, zawsze ma ochotę zrobić co najmniej 10 kilometrów, więc myślę, że dzisiaj też w szybkim tempie to zrobi. Gdyby ktoś chciał do nas dołączyć, to my zawsze w niedzielę spotykamy się i idziemy na kijki, uczymy się prawidłowej techniki chodzenia z kijkami. Miła atmosfera z kijkami, zawsze można też i porozmawiać, poznać ludzi, umówić się na następne treningi. Zapraszamy serdecznie. Zawsze chodzimy po lesie i tutaj mamy w Puławach naprawdę bardzo duży wybór tras, dlatego że mamy lasy z każdej strony Puław i zależnie od tego, czy chcemy chodzić po płaskim terenie, czy chcemy chodzić po wąwozach i góra, dół, góra, dół, to w takich miejscach się spotykamy. Dzisiaj, ponieważ zależało nam na tym, żeby jak najwięcej ludzi i przyszło i spróbowało chodzić z kijkami Nordic Walking, spotykamy się przed szkołą, przy lesie, gdzie ścieżki będziemy mieć szerokie i będzie płaski teren. Także nie będzie wymagający teren. I jeszcze oprócz tego koleżanki i koledzy z Rud dzisiaj niespodziankę cichosza nam szykują, bo jak dojdziemy do Rud, to będzie już rozpalane ognisko na nas czekało.
Fundacja Bezmiar jest organizatorem cyklu Nordikiada, w ramach którego walkerzy odwiedzają różne miejscowości na Lubelszczyźnie oraz poza naszym regionem i przemierzają malownicze trasy. Ostatni tegoroczny rajd w ramach cyklu zaplanowano w Parchatce w sobotę 2 grudnia. Zapisy na to wydarzenie wciąż trwają. Szczegóły znaleźć można za pośrednictwem mediów społecznościowych Fundacji Bezmiar.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?